Muzeum Górnośląskie w Bytomiu to placówka, którą odwiedzamy niezmiernie często. Tak jest także i dzisiaj, a powodem naszej kolejnej wizyty jest trwająca właśnie niezmiernie interesująca wystawa poświęcona twórczości Jacka Sienickiego. Jacek Sienicki to artysta niezwykły, który całe życie marzył o tym, aby uciec od banału. Jak sam zwykł mawiać, wszystkim swoim obrazom nadawał piętno wynikające z niego samego. Piętno swoich chorób, swoich przeżyć, radości, trosk i smutków. Piętno to widoczne jest we wszystkich jego obrazach. Ale o tym wszystkim, o samym Jacku Sienickim, o jego życiorysie, o twórczości opowie nam pani Helena Kisielewska, kurator trwającej właśnie wystawy w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu.
Wszystkie te rzeczy, które muszę mieć obok siebie, to wystawa poświęcona twórczości współczesnego, warszawskiego, nieżyjącego już artysty Jacka Sienickiego. Jacek Sienicki, rocznik 28, był malarzem oraz rysownikiem, był także współpomysłodawcą wystawy zatytułowanej Przeciw wojnie, przeciw faszyzmowi, która odbyła się w warszawskim Arsenale w 1955 roku. I powiem tylko tyle, że po dziś dzień ta wystawa uchodzi za jedno z ważniejszych wydarzeń kulturalnych w powojennej Polsce. W latach 80. Jacek Sienicki związany był z ruchem kultury niezależnej. Prócz tego przez blisko 40 lat był związany jako wykładowca z Warszawską Akademią Sztuk Pięknych. Jacek Sienicki był laureatem wielu prestiżowych nagród i odznaczeń, między innymi nagrody Fundacji Alfreda Jurzykowskiego w Nowym Jorku, nagrody, którą otrzymał w 1993 roku za osiągnięcia w dziedzinie malarstwa. Treścią obrazów Jacka Sienickiego są zazwyczaj rzeczy proste, pozornie zwyczajne, nieskomplikowane, takie jak rośliny, drzewa, proste sprzęty kuchenne, czy nawet ochłapy mięsa, a także czaszki. Bardzo ważnym fragmentem w twórczości Jacka Sienickiego są również jego autoportrety, które z jednej strony stanowią zapis zmieniającej się fizjonomii artysty, ale z drugiej strony, myślę, co ważniejsze, stanowią zapis, taki niezwykle głęboki zapis stanów emocjonalnych, jakie towarzyszyły artyście. Zazwyczaj Jacek Sienicki poruszał się wokół tych właśnie swoich ulubionych tematów, stąd też taka pewnego rodzaju cykliczność w jego twórczości. Natomiast od czasu do czasu był również pewnym komentatorem wydarzeń historycznych czy też politycznych i do tego rodzaju przedstawień należą przedstawienia z cyklu Holokaust, czy na przykład Katyń, czy przedstawienie Strzał w plecy z 1982 roku, które bezpośrednio odnosi się do wydarzeń ze stanu wojennego. Jacek Sienicki starał się dotrzeć poprzez takie wielokrotne eksploatowanie określonych, danych motywów, starał się dotrzeć do sedna, starał się ukazać fizyczność tych przedmiotów, a w takim szerszym kontekście starał się dotrzeć do istoty bytu. Głównie artysta wypowiadał się za pomocą dwóch mediów, czyli malarstwa oraz rysunku. Na wystawie zostało zgromadzonych blisko 90 prac Jacka Sienickiego. Są to zarówno obrazy, jak również rysunki, a także artefakty dotyczące życia i twórczości Jacka Sienickiego. Dzieła pochodzą głównie z prywatnej kolekcji. To jest kolekcja, która jest własnością córki Jacka Sienickiego, pani Joanny Kosakowskiej. Oprócz tego również mamy wypożyczonych kilka prac z innych instytucji kultury, z Muzeum Śląska Opolskiego w Opolu, a także z Muzeum Narodowego w Warszawie. Jacek Sienicki to wybitny twórca, którego twórczość warto poznać, warto znać. Co prawda Jacek Sienicki podejmował w swojej twórczości, tak jak wcześniej powiedziałam, proste, zwyczajne, pozornie zwyczajne i nieskomplikowane tematy. Natomiast tutaj kunszt artysty, wyjątkowy kunszt artysty spowodował, że te wizerunki składają się na niezwykłe przedstawienia.
Wystawa Jacek Sienicki – Wszystkie te rzeczy, które muszę mieć obok siebie dostępna będzie do zwiedzania do 2 lipca 2023 roku. Zachęcam do jej odwiedzenia i zapoznania się z twórczością tego niebanalnego artysty.